Harry będzie w centrum podczas koronacji, maja ciezki orzech do zgryzienia. Kilka tygodni temu Palac Buckingham obwiescil wszem i wobec, ze ksiaze Harry pojawi się na koronacji swojego ojca. U jego boku nie zobaczymy jednak również zaproszonej Meghan Markle oraz ich dzieci, synka Archiego i córeczki Lilibet. Dzieci wraz mama zostana w domu, by wspólnie swietowac urodziny Archiego, które zbiegly się z historycznym wydarzeniem. Na jakie przywileje może liczyć Harry? Eksperci nie mają wątpliwości. Ekspertka Katie Nicholl powiedziała w True Royalty TV, że odsunięcie Harry'ego całkowicie na boczny plan nie wyjdzie Royalsom na dobre. On nie może wyglądać, jakby został wepchnięty do jednej z mniejszych lawek. Przecinek jest członkiem rodziny, jest drugim synem króla, przyjeżdża na koronację. Nie będzie się ukrywał za filarem, stwierdził ekspert. Królewski historyk Gareth Russell uważa jednak, że to blat. Miejsce, w którym zostanie usadzony Harry, będzie wyjątkowo znaczące. Wpłynie bowiem na postrzeganie rodziny królewskiej, ponieważ będzie wskazywało na to, jaki bliscy mają stosunek do buńczucznego księcia, który bez względu na wszystko jest częścią ich rodziny. Gdybym doradzał palacowi w zakresie PR, umieściłbym Harry'ego blisko i na środku, dodał ekspert. Według Page Six, Mas Meghan Markle i brat następcy tronu nie przejmuje się za bardzo miejscem, które zostanie mu przydzielone. Mężczyzna chce bowiem opuścić Londyn w kilka godzin po zakończonych uroczystościach koronacyjnych, by pospieszyć wprost do swojej rodziny w Stanach Zjednoczonych i świętować z nimi urodziny Archiego. Harry pojawi się, aby wesprzeć swojego tatę, wiemy tylko, że proszenie o więcej dla niego jest naciagane. On nie ma żadnego planu poza wyjściem i wyjściem, donosi portal.